Ewangelii Świętego Marka, dziewiąty rozdział, wiersze od trzydziestego po trzydziesty siódmy. Ja będę czytał z przekładu Biblii Ekumenicznej. A gdy wyszli stamtąd, przechodzili przez Galileę. Jezus jednak nie chciał, żeby o tym wiedziano. Nauczał bowiem swoich uczniów i mówił: Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce ludzi, którzy go zabiją, ale zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go zapytać. Przyszli do Kafarnaum, a gdy był w domu, zapytał ich: o czym to dyskutowaliście w drodze? Oni zaś milczeli. W drodze bowiem dyskutowali o tym, kto z nich jest największy. Wtedy Jezus usiadł, przywołał dwunastu i powiedział im: jeśli ktoś chce być pierwszy, niech będzie ze wszystkich ostatni i sługą wszystkich. Następnie wziął dziecko, postawił je pośrodku nich, objął i powiedział: kto przyjąłby jedno z takich dzieci w moje imię, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Dziękujemy Ci, że to słowo jest żywe. Dziękujemy Ci, że to słowo jest aktualne. Dlatego przemawiaj do nas, oświecaj nas, daj, abyśmy w tym słowie odnaleźli naszą drogę do Ciebie, abyśmy tym słowem wzmocnili naszą wiarę. Amen. Jest dziewiętnasta dwadzieścia cztery, no to dobry wieczór. Dziękuję serdecznie za zaproszenie, a skoro jest zaproszenie, to jakaś też doza zaufania, więc za zaproszenie i za zaufanie do tego, żeby się podzielić słowem w tygodniu modlitw o jedność chrześcijan bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiaj został mi zadany fragment z Ewangelii Świętego Marka. Wiem, że studiujecie teraz, tak, Ewangelię Świętego Marka, czytacie poszczególne fragmenty. Dzisiaj jesteśmy w dziewiątym rozdziale. Ten rozdział, znaczy ten fragment dzisiejszy, ta perykopa dzisiejsza, którą, którą rozważamy, zaczyna się od takiego stwierdzenia, nad którym zwykle przechodzimy tak po prostu do porządku dziennego, a dla mnie ono jest niezwykle istotne. Mianowicie, jeszcze raz przeczytam ten trzydziesty wiersz. A gdy wyszli stamtąd, przechodzili przez Galileę, Jezus jednak nie chciał, żeby o tym wiedziano.
Jezus nie chciał, żeby o tym wiedziano? Wiele mamy takich fragmentów w Ewangelii, kiedy Jezus potrzebuje odejścia od ludzi, potrzebuje takiego czasu sam na sam, takiego czasu incognito, takiego momentu, kiedy będzie mógł zregenerować swoje siły, kiedy będzie mógł przemyśleć być może swoją drogę, swoje nauczanie. Chociażby w tym fragmencie, prawda, kiedy Jezus nad Jeziorem Galilejskim karmi cztery tysiące ludzi. Karmi, uczy i nagle mówi do uczniów, siadamy do łodzi, płyniemy na drugą stronę. No i co tam Jezus robi? Zasypia, prawda? A więc Jezus potrzebuje czasu odpoczynku. Ja to często mówię moim księżom w kościele, zwłaszcza takim, którzy tak cały czas by chcieli pracować. Znaczy dobrze, że chcą pracować, to też nie ma co tam podcinać skrzydeł. Fajnie, że są tacy księża, którzy chcą pracować, ale my nie możemy tylko dawać. No też myśl starotestamentowa, z pustego to i Salomon nie naleje, prawda? Jeżeli tylko dajemy, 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 a nie uzupełniamy, no to ta energia szybko się wyczerpie i, i Jezus dobrze o tym wiedział. Pan Bóg dobrze o tym wiedział, bo jak stwarzał świat, to siódmego dnia musiał sobie odpocząć. Musiał wziąć oddech. Musiał wziąć regenerację. I tutaj też ten fragment nam o tym mówi. Jezus idzie przez Galileę i nie idzie i nie mówi do wszystkich, nie głosi wszystkim Ewangelii, których spotyka. Chce być incognito. Dlaczego? Bo potrzebuje takiego czasu wzmocnienia, żeby do kolejnych zadań się przygotować, nabrać sił i wejść w nie, no właśnie, przygotowanym, pełnym energii, a nie zmęczonym. Sami to dobrze wiemy, prawda, że dobrze się słucha kaznodziei, który ma w sobie energię, a nie takiego, który ziewa i zasypia i wszyscy razem z nim zasypiają. Chociaż ja moim parafianom mówię, jak im się zdarzy zasnąć w kościele, że to bardzo dobrze. No bo gdzie zasypiamy? Zasypiamy w miejscu bezpiecznym, tam gdzie się dobrze czujemy. Ciężko się śpi w rowie w czasie wojny, kiedy jest ostrzał, prawda? Tam się nie śpi. A jeżeli ktoś przychodzi do kościoła i zasypia, to księża głupotę robią, że ich budzą. To znaczy, że dobrze się czują, że to jest taki czas regeneracji, taki czas nabierania sił do tego wszystkiego, co od poniedziałku znowu się w życiu człowieka wydarzy. To tak, taka mała dygresja, bo to nie jest jakby clue tego tekstu, ale, no ale chcę też się z wami podzielić tym, co w jakiś sposób moją uwagę, mam nadzieję, że z natchnienia Ducha Świętego przykuło.
Nauczał bowiem swoich uczniów i mówił: Syn Człowieczy zostanie wydany w ręce ludzi, którzy go zabiją, ale zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Ewangelia Marka jest właśnie pełna takich głębszych teologicznych treści. Syn Człowieczy to jest z Księgi Daniela tytuł mesjański, czyli Chrystus pokazuje na siebie jako na tego Mesjasza, na tego, na którego przyjście ludzie oczekiwali. I to jest już druga zapowiedź w Ewangelii Świętego Marka, druga zapowiedź męki, śmierci i zmartwychwstania. Więc Chrystus bardzo świadomy swojej misji, swojego powołania, tego, po co przychodzi na świat, idzie i mówi o tym swoim uczniom. Tylko że oni niewiele z tego rozumią. O tym mówi trzydziesty drugi wiersz. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go zapytać. Przed naszym spotkaniem tam na górze żeśmy rozmawiali. Dlaczego się bali zapytać? No, ja mam takie doświadczenie ze szkoły, że jak przyszedłem do domu i coś tam z matematyki mi nie, nie, nie szło, no nie szło mi z matematyki, no jakoś tak się złożyło. I przyszedłem do mamy, bo mój tata też tam z matmy nie był najlepszy. Mama była ekonomistką i mówię, pomóż mi. A mama, a czemu nie zapytałeś na lekcji? No, kiedyś zapytałem, raz, drugi, trzeci, ale nauczyciel się zirytował na mnie, że dalej nic nie rozumiem, no to już się potem bałem yy, pytać, żeby nie wyjść na tego, co matmy nie rozumie. Być może to, by, to jest powód uczniów, bo to już nie pierwszy raz, kiedy Jezus mówi, nic nie rozumiecie. I zresztą powie im to jeszcze parę razy do, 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 do samego końca swojej publicznej działalności. Nic nie rozumiecie. Ale może jest to odpowiedzią na to, nic nie rozumiecie, czemu nie pytacie, czemu milczycie. Może jest też właśnie ten strach, że dowiemy się tego, czego tak naprawdę ten Pan Bóg od nas chce. Nie? Mówimy w naszej modlitwie pańskiej, bądź wola Twoja. <clears throat> Czy naprawdę wiemy, o co się modlimy? Proszę? Ryzykowne, nie? <laughs> No, chętnie byśmy tam dali tę gwiazdkę, tak jak w umowach kredytowych, nie? Że tam bądź wola Twoja, pod warunkiem, że to będzie trochę tak też moja wola, nie? Że, że to będzie taka autostrada na, do szczęścia, ta Twoja wola. No nie, nie, nie zawsze tak jest. To czasami lepiej nie pytać. Lepiej yy, udawać, że, że, że nie będziemy w to głębiej wchodzić, że wiemy, ale może tak nie do końca, bo jak dowiemy się do końca, o co chodzi, to może nas to przerazić. Może to jest też powód, dla którego uczniowie bali się zapytać.
I dobrze wiemy, że jakby kiedy oni zrozumieli tą misję Jezusa, tak? Oni cały czas idą, oni mają swoje wyobrażenia. Z całą pewnością ten moment powołania, tak? Jezus mówi, pójdź za mną. Ale czy oni zadali mu jakieś pytania? Dobra, a, a co będziemy robić? No nie było tam żadnych pytań. Ani Jezus też im za bardzo nie mówił, co to znaczy, że mają pójść za nim. Zostawiali swoje domy, swoje warsztaty pracy, szli za nim. No, być może, być może w Chrystusie rozpoznali takiego Mesjasza politycznego, takiego, który faktycznie poderwie ten uciemiężony naród żydowski spod tej okupacji rzymskiej, że może to będzie taki charyzmatyczny przywódca, który no, wskrzesi ducha walki, waleczności, da odwagę, żeby chwycić za miecz i walczyć z okupantem. Może mieli takie oczekiwania, na pewno mieli. Ale Jezus mówi, cały czas nie rozumiecie, o co chodzi. Kiedy zrozumieli, zrozumieli dopiero po wniebowstąpieniu, kiedy Duch Święty na nich zstąpił. Wtedy wyszli odważnie na ulicy, na ulicę Jerozolimy i głosili. Potrzebowali Ducha Świętego, żeby zrozumieć. Myślę, że to też jest taki klucz dla nas, żeby to Boże Słowo było dla nas żywym słowem, a nie tylko księgą świętą sprzed paru tysięcy lat. No, potrzebujemy tego oświecenia przez Ducha Świętego, abyśmy w tych tekstach zobaczyli życie, abyśmy zobaczyli w nich nie piękną historię z zamierzchłych czasów, ale coś, co nas dzisiaj dotyka, co dzisiaj dla nas jest, jest pokarmem, wskazówką, drogą, po której jako naśladowcy Chrystusa powinniśmy chodzić. No i kolejny fragment, kolejny, kolejna perykopa nosi tytuł Prawdziwa Wielkość. Przyszli do Kafarnaum, a gdy był w domu, zapytał ich, o czym to dyskuta- dyskutowaliście po drodze. Myślicie, że Jezus nie słyszał, o czym oni mówili? Na pewno słyszał, bo inaczej by tego pytania nie zadał. O czym wy tam gadacie? Co tam w wasze głowy zaprząta? Wokół jakich kwestii wasze myśli krążą? No i oni znowu milczeli. Oni zaś milczeli, pisze Marek. No bo w drodze dyskutowali o tym, kto z nich jest największy. Kto jest największy? Kto ma ten gen przywódcy? Kto powinien zajmować pierwsze miejsce albo to po prawej miejsce, czy tam po lewej, w zależności, które jest bardziej, przyniesie większe profity, prawda, które gdzieś tam popularności, a może i jakichś materialnych zysków. Kto jest największy?
U Marka bardzo ważne jest zawsze, gdy pojawia się słowo droga, greckie hodos, to tam tak naprawdę chodzi o, w tym znaczeniu teologicznym, o drogę na krzyż. Tak, Jezus cały czas idzie yy, i cały czas przybliża się do krzyża Golgoty. Yy. I uczniowie być może dlatego milczą, bo jest im wstyd, bo no Jezus zapowiada to swoje drugie, po raz drugi swoje odejście. Wiedzą, że są na tej drodze, w tym takim głęboko teologicznym rozumieniu w stronę krzyża, bo Jezus przed chwilą im o tym mówił, a oni zajmują się takimi ludzkimi rzeczami. Jezus idzie złożyć największą ofiarę, jaką można złożyć ze swojego życia, a oni o głupotach, kto jest największy. To też pokazuje oczywiście to niezrozumienie tej misji, z jaką Chrystus przyszedł wśród uczniów. A Jezus mówi o oddaniu życia, a oni mówią o prestiżu, o tym, kto większą chwałę jest w stanie wziąć od ludzi, których spotyka. I właśnie Jezus pokazuje im logikę Królestwa Bożego, która jest odwrócona od logiki tego świata. Jezus w tej Ewangelii odwraca tą hierarchię świata. Mówi sługa, sługa, greckie, greckie diakonos. To nie jest niewolnik. Diakonos to nie jest niewolnik, ale to jest ktoś, kto świadomie służy. No, znaczy możemy sobie wyobrazić niewolnika, no służy, ale w takim wymiarze, do jakiego go ktoś tam zobowiązuje, czy przymusi. Natomiast diakonos, biblijny diakonos, to jest ktoś, kto służy nie z przymusu, ale świadomie wie, że jego postawa ma być służebna wobec drugiego człowieka. A więc wielkość w Królestwie Bożym to jest postawa uniżenia i dyspozycyjności. Tego uczy Jezus swoich uczniów, aby nie bali się uniżyć, aby nie bali się oddać pierwszeństwa innym, ale by właśnie swoją służbą na rzecz drugiego człowieka pokazywali, wskazywali na Chrystusa. No i na sam koniec tej perykopy Jezus stawia przed nimi dziecko. Następnie wziął dziecko, postawił je pośród nich, objął i powiedział: kto przyjąłby jedno z takich dzieci w moje imię, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał.
Musimy mieć świadomość pozycji dziecka w świecie starożytnym. Zresztą tak samo jak pozycji kobiet w świecie starożytnym. Tutaj byśmy mogli może to rozwinąć, ale zostańmy przy tych dzieciach. Dziecko, zresztą myślę, że jesteśmy w większości w podobnym wieku i pewnie żeśmy w młodości słyszeli to, to niemądre powiedzenie, że dzieci i ryby głosu nie mają, prawda? Że jak są, jak dorośli rozmawiają, to dziecko, jeżeli już jest w tym pomieszczeniu, to co najwyżej może słuchać w milczeniu, a najlepiej, żeby w ogóle wyszło i żeby dorosłym w ich poważnych rozmowach nie przeszkadzało. Dziecko było w świecie starożytnym bez praw, bez jakiegokolwiek znaczenia społecznego, zależne w stu procentach od innych. Pewnie jeszcze to mocniej w tamtych czasach wybrzmiewało, że te dzieci głosu nie mają. A Jezus stawia dziecko w tym zacnym gronie swoich uczniów i mówi: kto przyjąłby jedno z takich dzieci w moje imię, mnie przyjmuje. No bo przyjęcie najmniejszego to jest przyjęcie samego Boga. Tak, Jezus odwraca tą logikę świata. Odwraca to myślenie, w którym zostali wychowani uczniowie, tak? Czym jest prestiż, czym jest sława, czym jest blask, czym jest władza. Jezus to wszystko odwraca. Logika Królestwa Bożego jest odwróceniem tego, co jest logiką świata. Dlatego pokazuje im na dziecko. Kto przyjmuje tego najmniejszego, ten przyjmuje Boga. I myślę, że też teraz w tym okresie jeszcze, no już jesteśmy w okresie epifanijnym, ale jeszcze też w tej atmosferze bożonarodzeniowej też to w szczególny sposób widzimy. Jezus przychodzi jako dziecko, jako coś najsłabszego, co sobie można wyobrazić, rodzącego się na śmietnisku świata. Przychodzi, by pokazać właśnie, że Jego królestwo to jest coś zupełnie innego, to są inne wartości niż wartości tego świata. Nie wiem, czy o to chodziło zapraszającym mnie, żeby w ten sposób to dzisiejsze rozważanie poprowadzić. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, za zaufanie, za wspólną modlitwą. Pomodlimy się? Czy... Panie Boże, dzięki Ci za Twoje słowo.
Dziękujemy Ci za to, że to słowo mamy, że nie musimy go ukrywać, że nie musimy go potajemnie zdobywać, ale że mamy to słowo, którym możemy karmić się każdego dnia. To słowo jest żywe, to słowo budzi wiarę, to słowo porusza serca. Dlatego prosimy Ciebie o głód słuchania Twego słowa. Prosimy Cię o to, abyśmy w tym słowie odnajdywali drogę do Ciebie, abyśmy w tym słowie poddawali się Twojej woli, chociaż ciężko nam to przychodzi, przyznajemy. Ale wołając zawsze bądź wola Twoja, wiemy, że Twoje myśli są lepsze niż nasze myśli, a Twoje drogi są lepsze od naszych dróg. Dlatego daj nam Ducha Świętego, abyśmy to Słowo czytali, je wykonywali, abyśmy to światło, które tam znajdujemy, nieśli do świata, który pogrążony jest w mrokach ciemności. Błogosław nas, błogosław nasze słuchanie Słowa, błogosław wspólnoty, które tworzymy. Daj nam jedność, ale taką, jakiej Ty chcesz, nie taką, do jakiej my dążymy, ale taką, do której Ty nas zachęcasz. Błogosław w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.